Ludzie widzą to, ten problem narastający i uważam, że to powinien być rozwiązany.
Wąskie osiedlowe uliczki na Podłężu spotykają się z poważnym problemem, nie tylko komunikacyjnym, ale i potencjalnie zagrażającym bezpieczeństwu mieszkańców. Zgłoszenie, które trafiło do naszej redakcji, dotyczy właśnie jednej z takich dróg osiedlowych. Jak alarmuje jeden z mieszkańców, na poboczach uliczki prowadzącej w kierunku przedszkola miejskiego numer dwadzieścia siedem parkują samochody, które skutecznie uniemożliwiają przejazd większym pojazdom, w tym służbom ratunkowym.
Typu straż pożarna, policja, jest to droga y, awaryjna bezpieczeństwa, na której y, czy w locie y, parkują samochody przyjeżdżające do przedszkola i oczywiście mieszkańcy. Żadne przepisy nie wskazują na to, że tam nie mogą parkować. Spółdzielnia, wychodząc naprzeciw tej całej sytuacji, wystosowała pismo o umieszczenie koperty w tym strategicznym miejscu, sugerując, że Miejski Zarząd Dróg i Mostów się ustosunkuje do tego pozytywnie.
W odpowiedzi na pisma składane z prośbą o wykonanie oznakowania, na przykład koperty, Miejski Zarząd Dróg i Mostów uznał, że takie działania są zbędne.
Oczywiście odpisują, że należy zgłaszać to, taką sytuację zgłaszać poprzez krajowy, krajową mapę zagrożeń i bezpieczeństwa.
Dosłownie tłumacząc, spółka zaproponowała, aby mieszkańcy zgłaszali siebie nawzajem do odpowiednich służb w przypadku niewłaściwego parkowania. Problem nabiera szczególnego znaczenia w kontekście ewentualnych interwencji medycznych. Wyobraźmy sobie, że karetka próbuje dostać się do jednej z klatek schodowych i trafia na zablokowany przejazd. Ratownicy nie mogą zaczekać na przyjazd policji, by usunęła źle zaparkowany samochód. Oni muszą działać natychmiast.
Nie wyobrażam sobie sytuacji, gdzie ten przejazd jest zablokowany przez samochody, a podjeżdża karetka, która powinna udzielić komuś tam pie- pierwszej pomocy. Co ma zrobić w takim układzie ten kierowca? Czy według odpowiedzi udzielonej przez Miejski Zarząd Dróg i Mostów należy to zgłosić do policji?
Brak reakcji ze strony spółki w tak oczywistej i potencjalnie niebezpiecznej sytuacji jest dla mieszkańców nie do zaakceptowania.
Wystarczyłaby koperta, która by pokazywała, że ta, w tym miejscu nie wolno parkować i jest wszystko ok.
Należy pamiętać, że problemy z przejezdnością nie kończą się na niewygodzie. Mogą mieć bardzo poważne konsekwencje.